Witam serdecznie w moim Mr. Akumulator Labo na wsi. Słuchajcie, moduł fotowoltaiczny akurat nie ten, to jest 400W selfa. Do tego na razie nic nie będę podłączał. Zobaczcie, 400W selfa generująca 12,8 A. To jest maksymalny prąd, który ona obsłuży. No i urządzenie, które będzie bohaterem tego odcinka, czyli urządzenie, które zastąpi nam regulator zdemontowany stąd. Regulator to jest urządzenie, które przetwarza prąd z panela, aby dawał radę ładować akumulator. Czyli zmienia jego parametry napięciowe, bo zobaczcie, ten panel może dawać 31 V ponad. No wiadomo, że 31 V do takiego akumulatora by go zniszczyła i za to odpowiada regulator MPPT. Są też przy małych napięciach PWM, ale o nich już świat powoli zapomina, przynajmniej w tego typu rozwiązaniach. I to jest urządzenie, które nam połączy funkcję MPPT, bo patrzcie, panele podłączone są do tego oto wyjścia w tym oto miejscu, zaś bateria, zasilanie i ładowanie baterii i zasilanie baterii idzie w to oto miejsce, czyli mamy też tutaj dodatkowo takie przejście, taką ładowarkę, można by powiedzieć, która służy, no MPPT jest rodzajem ładowarki akumulatora, nie ma się co oszukiwać. No i po tej stronie mamy wyjście na obciążenie. To jest akurat nie małe urządzenie, bo to jest trochę ponad 500 watów, ale zobaczmy, co się będzie działo po włączeniu tego urządzenia. Mamy pełne słoneczko i zobaczymy, ile tutaj zacznie płynąć w kierunku akumulatora. Założyłem na minusie, dlatego widzicie, to jest ze znakiem minus. Ponad 10 amperów sobie płynie. Prawdopodobnie to urządzenie limituje do tych 10 amperów. Już na kanale Mr. Akumulator będziemy przeglądać dokładną instrukcję. Na razie, jak każdy Polak, podłączyłem i sprawdzam, jak to działa, nim przeczytam instrukcję. Teraz oczywiście to nie obsłuży suszarki, która jest 2100 watów, ale tylko na chłodzeniu. Będzie tutaj jakiś pobór. I tutaj mamy cęgi na prądzie przemiennym założone. No i obsługuje oczywiście, nie? Nie ma kłopotów z tym. Po tej stronie mamy stałą produkcję, płynie sobie to do akumulatora. I jest to super obsługiwane. I urządzenie 2 w 1, oczywiście 500 watów to są takie dość niewielkie potrzeby. Nie obsłuży Wam to czajnika elektrycznego, nie obsłuży Wam to mocnej, mocnej suszarki, ale 500 watów to jest bardzo, ale to bardzo dużo, jeżeli racjonalnie wykorzystujemy prąd, który zapewnia nam to słoneczko. Ale 8 minut musimy czekać na każdy foton, nim doleci do tego panela.